Cześć! Dzisiaj z okazji zakończenia roku szkolnego przygotowałam dla Was specjalny filmik. Będę malować farbami szkolnymi, czyli po prostu plakatówkami. Jeżeli jesteście ciekawi, jaki będzie tego efekt, to oglądajcie dalej. Jeśli obserwujecie mnie na Facebooku albo na Instagramie, to widzieliście, że ostatnio byłam w hurtowni papierniczej, takiej zwykłej, gdzie kupujecie bloczki do zusu, zeszyty czy plecaki, i tam właśnie zakupiłam kilka przyborów plastycznych. Między innymi w moje ręce wpadły plakatówki, kosztowały mnie osiemnaście złotych i postanowiłam je wykorzystać. Jestem ciekawa, jak się będzie nimi malować. Mam nadzieję, że tak jak gwaszem czy temperą, więc może nie przedłużając, przejdźmy już do właściwej części filmu. Jak widzicie, mam tutaj pudełko farb plakatowych i jest tutaj dwanaście sztuk plus jeden słoiczek gratis. W każdym słoiczku mamy dwadzieścia mililitrów i jest to firma Astra. Pamiętam, że zawsze lubiłam plakatówki z Astry, gdy chodziłam do szkoły, bo miały właśnie fajną pigmentację i dobrą konsystencję taką do malowania. Nie trzeba było dawać dużo wody, żeby uzyskać dobry efekt. Zobaczymy, czy coś się zmieniło na lepsze, czy na gorsze. I to może po prostu to otworzę. I kupiłam te farby w hurtowni papierniczej za osiemnaście złotych. Myślę, że super cena. trzynaście słoiczków za osiemnaście złotych. No to jestem ciekawa, jak one będą malować. Chyba ten cielisty to jest właśnie kolor gratis. I bardzo fajna sprawa, wcześniej nie było tego w takich farbach szkolnych, jak ja chodziłam do szkoły. Mamy tutaj nazwy wszystkich kolorów, jakie są w pudełku i nawet jest ściąga, jak należy mieszać kolory, aby powstały nam konkretne barwy. Bardzo fajna sprawa. To ja może zanim przejdę już do testów, jak te kolory się mieszają, czy powstają żywe kolory, czy takie ziemiste, wykonam swój kolor swatch na bloku. Mam tutaj już przygotowany kubek z wodą, mam też kilka pędzli, więc myślę, że mogę zabierać się do pracy. Raczej nie będę podpisywać nazw swatchy tych kolorów, no bo raczej nie będę mieć problemów, który to który. Na pewno sobie od razu wszystkie je otworzę. Z tego co widzę, są wilgotne, więc są świeże, nie będzie problemów z tym, żeby je aktywować. Pamiętam, że jak chodziłam do szkoły, to zawsze brakowało mi takiego cielistego i skórę malowałam zawsze na żółto albo mieszałam biały z czerwonym, żeby powstał mi różowy i tak wyglądały moje osoby jak świnki albo jak e, ktoś z żółtaczką po prostu. Tutaj mam taki pędzelek syntetyczny, zwykły, który jest dość sztywny, żeby łatwo mi było nabierać te farby. Zwilżę ten pędzel trochę wodą i zabieram się za robienie słoczy. No ta farba jest dość twarda, myślałam, że będzie bardziej miękka, bo pamiętam, że takie świeże plakatówki no to były takie jak masło, że można było w to wejść, ale może taka skorupa się zrobiła. Tak, pod spodem jest już miękkie. Ten papier jest w lekkim kolorze ecru, więc ten biały powinno być fajnie widać. No i popatrzcie, jak to wszystko wygląda. Mi te kolory bardzo się podobają. Krycie też jest bardzo dobre, jak widzicie. Tutaj może ten czarny nie jest taki kryjący, jakbym tego oczekiwała. Tutaj ten też ten cielisty średnio wypada. Może ma na to wpływ właśnie ta konsystencja, bo i ten cielisty, i ten czarny mają bardzo podobną konsystencję, różniącą się od reszty kolorów. A tutaj spróbowałam je troszkę wymieszać i zobaczcie, jakie różne zielenie możemy uzyskać. Pomarańcz bardzo ładną. Tutaj mamy taką ochrę, która wyszła nam bardzo podobna do tej tu, którą mamy prosto ze słoiczka i nawet mamy tutaj odcień fioletu. Także jestem ciekawa, jak rzeczywiście będzie się tym malowało. Do takich szybkich łoszy myślę, że <laughs> te plakatówki mogą być bardzo dobre. No to spróbujmy, jak rzeczywiście maluje się tymi farbami. Zaczynam od przygotowania podłoża z pomocą taśmy maskującej. Wykonuję szkic, nie gumuję błędów, bo i tak nie będzie ich widać spod grubej warstwy farby. Zabieram się za tło, które od razu pokrywam grubą warstwą zielonej i białej farby prosto ze słoiczków. W czasie, gdy tło sobie schnie, maluję brzuch i dziób tukana również z pomocą grubej warstwy farby. Wracam do tła i pracuję nad kolorem, dodaję stopniowo biel, żółć oraz ciemny niebieski. Pokrywam tułów tukana i pracuję dalej nad brzuchem, po to, aby był on bardziej wielowymiarowy. W końcu wracam do dzioba i pokrywam go wstępnie zielonym, niebieskim oraz czerwonym kolorem. I na mokrą farbę, jeszcze nie wyschniętą, dodaję kolejne warstwy koloru, tak by móc je zmieszać na mokro. Wracam następnie do tła, po to, aby bardziej wyeksponować tukana. A więc tak prezentuje się ten tukan już po wyschnięciu. Cały jest namalowany tylko i wyłącznie plakatówkami i został on wykonany na takim papierze niezwykłym, technicznym, tylko takim do malowania akrylami, ale jest to bardzo tani blok, on kosztuje około dziewięć złotych i jest to firma Leniar i tutaj mamy piętnaście kartek, sto dziewięćdziesiąt gram. Jest on taki śliski, więc ta woda się w niego tak nie wpija, dlatego się nie faluje, jak widzicie. No i tak to się prezentuje. Jakich farbek użyłam, to ciemny niebieski, jasny niebieski, żółty, biały, pomarańczowy, czerwony, Jasny zielony, ciemny zielony i czarny. Używałam syntetycznych dwóch pędzelków płaskich do malowania z firmy Renesans. W tym odcinku to już wszystko. Mi uzyskany efekt się bardzo podoba. Jeśli chcielibyście więcej odcinków takich, gdzie maluję właśnie farbami plakatowymi, to dajcie znać w komentarzu. Napiszcie mi także, czy mieliście dobre wyniki na zakończenie roku szkolnego, a może wygraliście jakieś konkursy plastyczne, także pochwalcie się. Życzę Wam udanych wakacji, fajnych wycieczek. Nie zapomnijcie spakować ze sobą przyborów plastycznych, żebyście mogli troszkę pomalować. Zabawa w plenerze z farbami czy z kredkami albo ołówkami jest naprawdę bardzo fajna, więc zachęcam Was do tego, żeby ćwiczyć właśnie na świeżym powietrzu swoje umiejętności malarskie i rysownicze. Tymczasem zapraszam Was na mojego Facebooka Edevelsa, na mojego Instagrama Edevelsa Art, na mojego bloga w w w kropka evelsa kropka p l. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście, to koniecznie to zróbcie. Wystarczy tutaj kliknąć i możecie też zapoznać się z innymi moimi filmami. Do zobaczenia, pa pa!